W czasach kryzysu gospodarczego public relations ma dodatkowo pewne zadania do wykonania. Nie wolno zapominać o tym, że ten przekaz, który do nas płynie z mediów, jest źle, a będzie jeszcze gorzej, w znaczący sposób wpływa na odbiór społeczny także naszych działań, niezależnie od tego, czy jesteśmy samorządem, czy jesteśmy firmą komercyjną, czy jesteśmy instytucją. W związku z tym my musimy na nowo zdefiniować zadania w sferze P R na czas kryzysu. No i tutaj zacząć trzeba od tego, co zawsze, czyli od podstaw, od analizy, jakie zagadnienia, jakie problemy nas dotyczą, czyli od identyfikacji. Kiedy ten etap mamy za sobą, zastanawiamy się, jak komunikować, czyli przygotowujemy krótką, ograniczoną w czasie strategię. Prezentujemy pozytywne rozwiązania, takie, które wcześniej są oczywiście wypracowane. Szukamy kontekstów też pozytywnych i wpisujemy w nie działalność naszej instytucji, naszej firmy, chociażby takie, że w przypadku kryzysu inwestycje realizowane przez samorządy mają szansę na dodatkowe pieniądze, ponieważ obniżyły się stawki, jest większa konkurencyjność firm, więc za te same pieniądze można więcej zrobić. Jest to świetny czas na promowanie liderów, czy na prezentację liderów. Każdy z nas potrzebuje poczucia bezpieczeństwa w czasie kryzysu. Więc ten, kto daje nam rozwiązania, kto jest oparciem, do którego można się zwrócić, no, zyskuje punkty, co w przededniu wyborów samorządowych, szczególnie w tym sektorze rynku, jest niezwykle istotne. No i komunikując w kryzysie gospodarczym, trzeba pamiętać o pewnych delikatnych elementach, o cnocie skromności, która jest tutaj szczególnie pożądana. Trzeba pamiętać, żeby komunikować tak, żeby nie urazić ludzi, czy nie wywołać społecznego niezadowolenia, czy nawet oburzenia. A na koniec oczywiście monitoring, czyli sprawdzamy, jak nasze działania są odbierane, zrozumiane i czy trafiają do tych, do których trafić powinny.